Witam Was serdecznie. Taki szybki filmik informacyjny. Nurtuje wielu chłopaków, szczególnie młodych, takie zagadnienie, czy w okresie masy mięśniowej lepiej jest pilnować się <clears throat> do tego stopnia, że cały czas ten brzuch jest widoczny, kratka na brzuchu, że ta forma jest jakby prawie, że bym powiedział, taka na wyjście na plażę, na zawody. <clears throat> Czy jednak dobrze jest się troszkę zatłuścić w okresie masowym? Jakie jest moje zdanie? Powiem Wam szczerze, że jasne, że lepiej jest wyglądać dobrze cały rok, ale z mojego doświadczenia wydaje mi się, że w okresie masowym, oczywiście nie chodzi mi o ulanie się strasznie jakąś zatłuszczoną, nadmierną masą, tylko jednak jak Wam troszkę zasłoni mięśnie brzucha, jeśli troszkę się zatłuścicie, jednak wyjdzie to na plus. W jakim znaczeniu? Jeżeli w trakcie budowania masy mięśniowej staramy się więcej jeść i automatycznie też dźwigamy większe ciężary. Pamiętajcie, że jeśli mamy ciało odtłuszczone mocno, czy nie ma tej wody pod skórą za dużo, nie ma tego tłuszczu, to niestety będzie troszkę to siadało na stawy. Przy dużych ciężarach będziecie czuli bóle po 6-8 tygodniach okresu masowego ze względu na duże ciężary. I ja, jak zauważycie też zawodowych kulturystów, celowo się zatłuszczają, czy tam troszkę tej wody, nawet za dużo czasem się wydaje, mają. <clears throat> Daje to taki plus, że chroni to stawy, jednak te stawy są chronione. Kiedy mnie i moich kolegów najbardziej stawy bolą? W okresie przed zawodami, kiedy jest redukcja, kiedy jest mało wody pod skórą, kiedy tłuszczu nie ma, a te ciężary trzeba dźwigać, żeby utrzymać te mięśnie jakoś takie duże, pełne. I wtedy jest taka sytuacja, że mnie te stawy bardziej bolą. Więc <clears throat> nie chodzi o to, nie ulewajcie się znów, nie przesadzajcie, żeby się zalać 30 kg niepotrzebnej masy tłuszczowej, ale jednak takie bycie w formie 12 miesięcy w roku, patrzenie dokładnie na to, żeby nam tam nie zalało troszkę tym tłuszczem, nie uważam za dobre ani zdrowe. Ten tłuszcz jest też potrzebny. <clears throat> U faceta jest to nawet do 18% tkanki tłuszczowej, u kobiet znacznie więcej, ponad 20%.
Muszą być bardziej chronione, więc no już to ja jak nagrywam, to zawsze ktoś dzwoni. I po prostu <clears throat> sugerowałbym troszkę jednak tego tłuszczu czy wody pod skórą mieć dla bezpieczeństwa stawów i ogólnego zdrowia. Masa ma swoje prawa, redukcja ma swoje prawa, więc taka jest moja opinia. Trzymajcie się, subskrybujcie mój kanał. Dzięki za wszystkie subskrypcje. Osiągnąłem 500 subskrypcji. Jestem mega szczęśliwy, bo wszystko zrobiłem własnymi <clears throat> siłami. Dzięki Wam oczywiście. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Ja lubię Wasze komentarze, lubię na nie odpowiadać. Lubię z Wami wchodzić w dyskusję i lubię, jak doradzacie mi, jakie mam następne filmiki tworzyć. Dzięki, miłego dnia. Piękna zima się zrobiła. <laughs>